Ja oczywiście siemanko, widzowie, dzisiaj was witam na tym odcinku cudownym, po lekkim powrocie. Zrozumiałem po prostu, że muszę nagrywać odcinki, że po prostu ja do tego jestem stworzony. Teraz jakoś tak, miałem, miałem coś takiego po prostu, że a może se dam luz z tym jednak, bo non stop dawali mi osiemnaście plus, nie? osiemnaście plus, nie, takie, takie, zniechęca człowieka to, nie? Nawet nie chodzi o wyświetlenia, nie chodzi o łapki, nie chodzi o komentarze, po prostu chodzi o to, że żeby obejrzeć filmik, musisz mieć osiemnaście lat, czyli zweryfikowany dowód osobisty, a nie każdy chce wysyłać do jakiejś firmy swój dowód osobisty, żeby filmik obejrzeć, nie? No jest to denerwujące, irytujące. Widziałem te osiemnaście plus, to myślę, po prostu odechciewało mi się nagrywać. Nie miałem chęci. Też te serwery w FiveMie też takie są wyniszczone, wszędzie te antytrolle po godzinę, dwie godziny, nie, nie wszędzie da się je zdjąć, obejść. Trochę to człowieka zniechęca, ale spokojnie. Będziemy ciupać. Myślę teraz, czy nie wejść w streamerkę. Może po prostu zestreamował jakieś inne gry. Też najlepsze to, że nie ma ciekawych w ogóle gier. FiveM w ogóle umiera, bo to prawda, FiveM umiera. Popatrzyłem się na... O, ostatnio sobie wbiłem. Chyba była niedziela, coś takiego, niedziela by była. O. Nie ładuje mi tego? Tyle ja mam pingu, a ja mam tyle pingu. To się słyszymy po cięciu, zmienię sobie ten serwer na V P N. Chyba że czekaj, czekaj, czekaj. Ale nie, jedenaście pakiet losów to nie będę tak grał, dobra. Widzimy się po cięciu. Na czym skończyłem? Skończyłem na tym, hopy wy moje kochane, że mam zamiar wejść w streamerkę na Kicku. Przecież to, co tam się dzieje, tam jest, tam się taka kasa przelewa, wszystkie te bandury, grendie, włodary, no nie wiem, kto tam jeszcze jest, wszyscy poszli na tego Kika. Widziałem to, no to jest po prostu ewenement. Jak, jaka tam musi być kasa, że wszyscy ci, co mają już w chuj kasy, idą tam. Jaka, jakie tam musi być siano? Więc myślę też tam się zainstalować
Widzicie, mamy smarowanie. Teraz patrzcie. Instalujmy smarowanie tak, jakbyście instalowali program na komputer.
na tego Kika, tylko streamować, tylko nie wiem z czego. Bo wszyscy ci streamerzy, no to albo grają w C S A, no albo przeglądają YouTube'a. A ja nie gram w C S A, bo to jest kurwa ścierwo, tam każdy jest na odpale. Ja grałem w C S A, przyznaję się, mam dziesiąty level, mam tam, nie wiem, chyba pięć koła godzin, jak nie więcej. Nawet może z sześć siedem, bo tam na, milio-, na miliona kont niekiedy grałem na, na koncie Szeligi, na swoim multikoncie, na koncie Okiego. To w sumie w podliczeniu może miałbym tam, nie wiem, z jakieś osiem koła godzin. Ale powiem wam tak, gdzieś takiej, tak, takiej siedzę sobie pomyślałem, hopy, to się nie, to się nie godzi grać w tą grę, a w enemy może być odpał. Ja się pocę, wkurwiam, drę się po swoich, drę się po kolegach, a w enemy jest odpał, ma wyjebane i mecz za meczem leci, nie? To nie, to myślę sobie, nie, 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 hopy, to tak nie może być. I zrezygnowałem z gierki, nie? Czemu się menu nie odpala?
O co chodzi? Widzicie to? <laughs> Chyba nie, to s-, są non stop jakieś problemy. Resetujesz tego, żeby było mniej pakiet losów, a i tak są pakiet losy. I zaś nie możesz menu odpalić. No i weź tu być mądry i pisz wiersze. Tu też wbijając na Waita miałem chyba z pięć razy problem, jakiś czerwony komunikat, że coś się nie ins-, nie zainstalowało, jakiś D L C pack. Musiałem co chwilę klikać anuluj, konektować, anuluj, konektować, aż w końcu załapało. Pier-, wiecznie jakieś problemy, wiecznie. Jezus. No i opołyka. Co tu się coś, coś jakiś bug, kurwa, to wiesz jakiś bug na tym, tym fajnym. Włączył się kot. Dramat, hopy, dramat. Jeszcze ostatnio miałem problem, wbijam na Arivi. I co to się stało? Czekaj, na Arivi wbijam i nie dało się na Arivi wbić. Z injektowanym redem w lobby five M A, odpalając już, będąc na serwerze na Arivi, w loading screenie, wszędzie dostawałem crashe, nie dało się wbić za chuja. Dopiero napisałem do Reda, dali mi jakiś tam poradnik, że muszę jakieś exit protection wyłączyć i zadziałało. No to już są takie cyrki, już tak kombinują te serwery. Hopy, dajcie sobie spokój. I tak wbijemy na tym spółwie, i tak wbijemy. Się zajmijcie, nie wiem, skryptami, takimi rzeczami, a nie hopy blokować tutaj, y, diabłów. Ale five M umiera. Dużo osób to mówiło, ja się śmiałem, ale to prawda jest. Ostatnio wchodzę, godzina dziewiętnasta jest, dziewiętnasta była. W niedzielę. Idealna godzina, po robocie są wszyscy, niedziela, czyli już po melanżach. Oslo pięćset osób. Serwery niżej. Yy, no, Better Side już chyba botów nie włącza, no, chociaż albo włącza, ale mniej. Tam miał, nie wiem, czterysta? Myślę, co jest do tam po se-, na serwerach po sto. Kiedyś to było tyle osób napakowane. Troszeczkę zjechałem w dół już. pięćdziesiąt osób, trzydzieści trzy. W chuj jest spadek, jest spadek. Ludzie już, ludziom się nudziła ta gra. Tylko mnie ciekawi, w co oni grają w takim razie. Nie ma obecnie fajnych gier, żeby pograć. C S to gówno. Nic nie robią w ogóle z cheaterami. Fortnite to sam siebie zniszczył. Nie mówię, że C S sam siebie nie zniszczył, C S też sam siebie zniszczył. Ale Fortnite to już w ogóle. C S też siebie, też siebie niszczy, no ale Fortnite to już przerósł samego siebie. Vehicle, tutaj pakujemy tego kota. Muszę być tak, muszę być tak. Tu puch, puch. Tu zrobić tako, takiego kota. W ogóle Wade jest strasznym gównem. sto dziewięćdziesiąt pięć F P S-ów na moim kompie. To jest chore. Na Oslo pewno miałbym ze sto pięćdziesiąt. A tam jest pięćset osób przeważnie. Non-stop, bo tam ko-, tam ludzie tak mainują. A tutaj? A na takim serwerze jak Wade? Też jest dwieście osób, no okej, nie mówię, że jest mało osób. dwa dwa dwa. Taka liczba. No i nie mówię, że to jest mało osób, ale sto F P S-ów z, z, z ciągłymi ścinkami? Coś tu hopy nie gra.
Jedziemy po kajdanki, czy tam po linę. To jeszcze muszę łączyć? Czekaj, przypomnę se. Tu włączyłem Shift Boosta i włączyłem Engine'a. Freecam siedzi. Nie wiem, co jeszcze mogę włączyć. Nie wiem, nie wiem, hopy, nie wiem. Czemu się? Ktoś to kurwa widzi? Ty wyłączyło się same, same się wyłączyło menu. Jakimś bindem je wyłączyłem? Czy o co tu chodzi? Co ja żem zrobił, ty? Nie wnikam. A jest jakieś bydle. Teraz go zbombimy, spokojnie. Mam taki fajny patent, ale nie będę wam go pokazywał, no bo sam go odkryłem przypadkowo, co prawda. Też jest takie głupie gadanie, że też przypadkowo odkryłaś. To jest niby przypadek, ale to nie jest przypadek, prawdę mówiąc. Odkryłem takiego kota, że mogę bombić z erki na każdym serwerze, co na pierwszą osobę. Oho, oho, przyjechali ardemiarze. Chyba. Ale to zaraz zobaczcie po cięciu. Tego nie będzie na odcinku. Zrobiłem patencik, widzowie, i patrzcie, mogę bombić z pięści. Normalnie. A na wejście trzeba klikać prawy i potem dopiero lewy. A ja mogę bombić, nie, nie, coś pięknego. Bym ich w sumie zbombił tu wszystkich, ale... dziesięć koła, pięć koła, piętnaście koła. Bym, ja bym sobie mógł ich zbombić wszystkich tu po kolei. Młotki, kurwa, w ruch i chuj. Tego kądzia bym mógł zbombić w sumie. Kądzio leży na piździe. Co jest, kurwa, wychodź z samochodu! A nie, nie mam łącznego voice chatu. O chuj. Nie włączyłem voice chatu, dobra. Zaraz włączymy. Pierwszego lutna, szybko. Co on tu dla mnie ma, kocik? Łomy dla mnie ma. A, tam jeszcze simka była, kocie. Simkę zabieramy. Rekwirujemy simkę. Szybko muszę voice chata włączyć. Nie wiem, czy będzie lepszy łom, czy młotek. Nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy. Ale pierwszo, pierwszy voice chat. No wiecie, waliłem z pufa, to wszystko pousuwało mi, nie? Tu tego kota odpalimy. I kat to się robiło. Tutaj. Dobra, jeden, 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 jeden. Ty, byczuś, słyszysz mnie? Pojebałem osoby, zaraz tu bacha przyjedzie, sorry. Wybacz.
Ale <laughs> oddaj rzeczy.
Dobra, dobra, to ci tu na ziemię rzucę, okej?
<laughs>
Zaraz tu przyjdzie medyk ci, medyk ci przyjedzie i odda.
Nie.
Kurwa mać. Za przeproszeniem, za przeproszeniem dostałem, no dostałeś tu na ziemię.
Nie, daj mi. Daj mi.
Medyk przyjdzie ci, medyk, medyk ci daje kuda, spokojnie.
Dobra.
Ja muszę jechać, sorry byczku, no i było mi się, no pomyliłem osoby.
A.
No spoko, nie ma problemu. I zostaw moją furkę.
Ale jakoś się byku chyba muszę przemieszczać, nie?
No to masz tutaj tą furkę.
Wezmę sobie ją, luzik. Potem sobie ją odholujesz, trzymaj się. Szukamy tam jakiejś ofiary. Tam są hydry, tam są te koty. Goda w tym się wyłączymy.
To zaraz pojedziemy.
Ale, ja, ale, do, ale nie, mnie nie oszukać, pojedziemy do bankomatu i ci dam.
O kur... Karły w akcji. Ama, ama criminal. Ama, ama criminal. Co tu się odpierdala, panowie, za przeproszeniem? Za przeproszeniem łapki.
Jeremi R D M?
Ale łapeczki podnosimy, kotku.
Kurwo! Wypierdalaj!
A Kasti co, już quita wyjechał? A jest tutaj!
Tylko nie, Jeremi R D M.
Bydle małe, małe bydle, chodź tu. Małe bydle. Bydle. Zaraz ci przerobimy, kurwa, na szynkę.
Zostaw, ja nic nie mam, ja nic nie mam, proszę.
Łapki, młody, łapki.
Nie da się młotkiem poddawać, Deklu.
Jak się nie da?
No nie da się młotkiem poddawać.
Bronie białe, bronie długie, Humvee. I serio nie ma nic karzeł.
Ciekawe. A weźmiesz mnie te, i tego typa na Baśkę, bo ja mu hajs obiecałem.
Mhm. Dobra. Aha, Rewik podjechał konfident jebany. No weź, się też najebie, go mam łączonego. Sorry, by czyś pojechałem osoby, kurwa. Wybacz mi. Bacha cię biorę, luzik. Ciebie i twojego zioma.
A ty będzie na TikToku, czy nie?
Ale byczku, nie mam TikToka. Normalny gracz wyspy Wade.
A co ty masz?
Pojebaj się sobie, mordko kochana.
Aha, no tak, tak.
Nie no, będziesz na odcinku, trzymaj się.
Moja simka. Siema.
<laughs> Młody! Zaraz tu Bacha przyjedzie na tych, na bombach i się zbierze. Zobaczyć jakiegoś takiego, takiego jakiegoś wkurwionego typa, nieznającego mnie, taki jakiś, wiesz, taki jajcarz. Oni są najlepsi. Drą mordy, wkurwiają się, to są, to są najlepsze koty. Kora. Stał jak jakiś admin. Sorry, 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 sorry. Oho, tu jest kocisko. Ale laguje go, widzę jego ścięło. Siema, byczuś. Łapki. Podnosimy łapeczki. O kurwa, ale poleciałeś, mordko. Dobra, żartowałem.
Co ty, Jeremi?
Bacha, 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 bacha. Ba ja ja sobie robię, kurwa, ja sobie robię bacha, lecimy, spokojnie.
Jeremi, gościu. Gościu.
Ale kos...
Spokój się.
Ty, ale kosa mi siądzie jak skurwysyn, będę one shoty walił.
No kosa siądzie, no.
<laughs> Kamożliny, ty kurwa, boroku.
Dobry. Ej, po niego już Bacha przyjeżdża, spokojnie, pan się nie przejmuje. Admin? Spokojnie, po niego Basia jedzie, nie, pan się nie boi. Pan...
Nie, nie, nie.
Co nie, nie, nie?
Tam w środku?
No... Młody?
Co?
Łapki, bo cię kurwa na bachy nie wezmę.
Tak chcesz się bawić? Już wyciągam broń i zobaczymy.
Wyciągaj. Starą wyciągnij. Tak się chcesz bawić? No to cię kurwa kosuje, kastracie jebany, konfidencie, po, po chuj tu podjeżdżasz.
Dobra.
<laughs>
dziewięć siedem dwa.
Waga twojej starej. <laughs> W L B S-ach, w funtach waga twojej starej. Ja się tobą zajmę, ty mały kurwa konfidencie.
Mogę?
Woda, telefon leci, simka też leci.
Nie możesz simki zabierać.
Łapy!
Co?
Co to kurwa ma być za konfidenctwo mi podchodzi, sześćdziesiątki? Jazda z kurwami, przekręty na wat z fakturami.
A wiesz, że ty sim...
Haha! Ty mi tu nie simkuj, tylko tam starego ogarnij.
Wiesz, że ty simki nie możesz zabierać? Bo za to jest, są wakacje.
Pierdolisz. Ej, simki serio nie można? Ej, serio nie można simki? Ale tak z ręką na sercu? Z ręką na pampersie twoim? Dobra, trzymaj się, karzeł. Co to kurwa za R D M? Do kurwy nędzy.
Ty, Jeremi, spierdalaj stąd, kurwa, spierdalaj, Jeremi.
Mam goda, facet, co?
Wypierdalaj, zostaw mnie.
Łapki!
Ej, co ty kurwa do mnie?
<laughs> Co? Pracuję, nagrywam. Dobra, w takim razie, jak teraz jest drugi R D M, to jest idealnie, wtedy można zająć się R D M-em. Oj! Oj, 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 ja nim respektuję. Quit. A jak tam moje itemki wokół? Mam miejsce, dobra, jest, mam. Oho, TikToki podjechały. <laughs> Dawać z tego auta za was, kurwa, potnę. Dobry? Panowie, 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 panowie! No i chuj, muszę was rozjechać. Ale chujnia. Tu są koteczki moje!
Ja, ej, ej, my też, Jeremi, Jeremi, czekaj!
Łapki, kurw! Łapki!
No nie, no to miło.
<laughs>
Daj mi lewa, my też robimy R D M A.
Wy też robicie!
Myczek. No tak.
Wy też robicie! A ka macie bronie białe jakieś?
Jeremiasz!
Ka macie noże, ka macie młotki, ka macie liny? Chyba, że się...
No mamy, no
Ła.
Kamocie!
mamy, no daj nam.
Kamocie! No kamocie! Zosta- Zostawię was boroki, ale powiem wam tak.
No weź, daj nam.
Młotków nie ma, autem jeździcie, TikTok w niku, wy się kurwa nie, wy się nie godzicie.
Autem jeżdżą, kółka kręcą, kurwa, koło sklepu z ciuchami. Co oni kombi... No chyba, że mieli coś, no ale nawet by, nawet by mnie nie wyjęli. Ty, byczek! Mordka kochana moja! Ej! No i muszę cię rozjebać. No niestety, no i chuj, no i... Łapki podnosimy, kurwa jana. <laughs> Łapki! Łapunie, kurewko! Lapki! Ale mi uciekasz, ty kurwa luju. Ale ja cię już mam, kurwa, w garści, spokojnie. Zaraz cię dogonię i cię poczęstujemy nożykiem pod bioderko.
Zostaw mnie, gościu.
Ty mi tu nie gościuj, tylko się poddaj, bo mam nóż przy, przy twoim szyi, kurwa, przy twoim gardle, kurwa. Facet. Ej, ale spier... O Jezus, no parcie się, jak będzie uciekał. No parcie się, parcie się, ty. I zaś odinspektujesz, to on się zbogował, ty. Czekaj, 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 czekaj.
Tego.
O tego. Od tego. Co kurwa godo. Ej, no czekaj, nie, bo tak ja tak nie będę jak, jak ma tu. O facet, Boże, żeś, żeś się wyjął, kurwa. Kany tym autem, ty kurwa, borok. Czekaj, łączymy sobie Ranspeeda. Łapki, kurwa! Łapki! <laughs> Lapki! Łapki podnosimy, kurwa, z bloku! Kauciekosz! Żeś pouciekała. Co ty? O! Już quit. Nie ma. Nie ma młodego. Już poszedł młody. <laughs> No uciekał, to co? No to trzeba łączyć Ranspeeda. Jak on tak? Jest takie przysłowie. Jak nie da się wyjść drzwiami, to kurwa oknem. Lecimy dalej. Wade mocny, ale... Trzeba wysepkę zmienić, jak widzicie, no bo się skończyło banem. Jestem! Ej, jak suma mnie rozpierdala, to nie ma antytrola, czajcie? Nie ma antytrola, normalnie można bić z pięści, buch. Kurwa, na tu. Ja coś tak, coś tak się mi właśnie kojarzyło, ale z drugiej strony myślałem, że może... Co to, kurwa, pies? Pod ziemią? Lia. Gruba taka, taki baleron siedzi, kurwa, i psem gra na Eksumie. Tak coś się mi myślało w głowie, że może nie tyle, że nie ma antytrola, bo to powiedziałem wcześniej, nie tyle, że nie ma, ale może ja go przeczekałem, może ja robiłem info, może grzebałem w dumpie i może akurat on mi minął. A nie, tu serio nie ma antytrola. I patrzcie, to jest ten sam patent, patrzcie. Pięść i lewy. Nie działa R K ani lewy bez tego, bez gardy. A ja to potrafię obejść hopy moim patentem. I wtedy kurwa można z R-ki spamić. Ojojojojojoj, ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię.
Aż się chce grać, aż się w ogóle chce grać. Na Exumie nie ma antytrola. Możesz bombić z pięści i pięściami możesz typa najechać. Do tego jeszcze odpalasz patencik, który odpala R-kę i R-ką bombisz. No nie, no hopy. Tak to. W ten sposób. Tak to mogę ocenić. Do grubego. A, szczęście ma gruby, chciałem w niego wjechać. I co? Czekaj. F jedenaście. A, patrzcie, to też jest w ogóle ciekawe. Odpalcie F jedenaście i tu normalnie nie da się robić zrobić. Myszkę wywala gdzieś tam w róg. I trzeba dopiero odpalić F osiem i dopiero F osiem tu grzebać. Już takie robią zabezpieczenia, żeby ci, żebyście się kurwa nie zejszczali. Idę po bank, po siano, bo oczywiście na Exumce dziesięć koła siedzi w kiśni i chyba piętnaście w banku. No chyba już to zmienili, no ale tak było przedtem. Jak to auto zadupcza, co jest? To jest dopiero czwarty bieg. Co będzie na piątym, hopy? I teraz tak, to jest tu mogę włączyć. Mogę stać na pochila na maksa przygotowanego, użyć Infinite Stamina, podobnie też sobie włączę. Goda nie będę włączał, bez sensu. O, Wypłacimy kasę z banku. Kajdanki. I instalujemy się w poszukiwaniach. No i piętnaście koła, no nie myliłem się. Oj, Exumka, jak ja was szanuję. Jak w ogóle, jak wam, jak wam mogła jebnąć Exuma? Jak wy macie takie fajne podejście do graczy. Bombić można, antytrola nie ma, kajdanki kupujesz od kopa. Hopy! Czekaj, znaczy to będzie działało w ten sposób. Będzie działać, dobra, git. Bo nie widzi mi się co chwilę odpalać tego, nie widzi mi się co chwilę odpalać ee, kabelkami tego gówna. Buch, wjedziemy w krystka. Niech mo. Co chwilę mi się nie widzi kabelkować silnika. Kajdanki. A tu tylko same już takie mafie jeżdżą. No ale Exuma to była bojowa, także nie dziwię się. Ten serwer już trochę działa, ten pik nie wiem ile. Miesiąc może działa, dwa. Nie wiem ile on będzie tak, nie mam pojęcia szczerze. Może dwa, aż nie. No, a no to ludzie już mają, już ludzie już tam mają kajdanki, klamki, wszystkie mają, to już tam. No dawaj, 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 jest. Mamy, mamy kajdanki, mamy. Chomiku jedzie, dobra. Cięcie, zaraz się widzimy. Jedynie czego nie lubię na Exumie, nie podoba się mi to na Exumce, to te blokowanie przy danej ilości kilometrów. Ten jeden samochód sto pięćdziesiąt na godzinę, ten tyle, ten tyle. Truck Hawk. Co on tak stoi, jak jakiś borok? Bombić go, jak myślicie, widzowie?
Siemka.
Siema, Jeremi.
<laughs> Jak wy mnie rozpoznajecie? A ty przecież zmieniam głos. Hopy.
Siemano, Jeremi, jak tam? Wjazd robisz?
Drzwi wyważone. Nad ranem matka płacze.
Masz, masz tu coś? Masz tu coś?
Mam to, mam to, o mam.
A czekaj, kurwa, mógłbym ci dać bata, ale kolega stracił.
Mam to, mam to. Mam to, mam to, patrz.
R K tu jest?
Mam! Nie, ja mam swój patent na obejście tego, wiesz? I mam coś takiego.
Tak? Poważnie?
No, mówię ci.
Ładnie, a jest, jest Ambroży? Albo ktoś, czy sam?
Nie ma, samemu.
Nie ma kotów, nie ma!
We dwójkę lecimy?
No dawaj.
Czy ty tu odgrywasz?
Nie, czekaj, czekaj.
To daj mi kierować, daj mi kierę.
Może miał coś.
Nie potrzeba, ja mam kajdanki, to już kurwa.
Czekaj. Nie. Tak?
Jak już mam kajdanki, to już nie trzeba nic. Bo na jak sobie masz dziesięć koła w kieszeni, piętnaście w banku, kajdanki dwadzieścia pięć, jadą.
<laughs> Dobra. Masz.
No dawaj.
Pakuj się.
Takim kotem jademy? Jadą.
No.
Ile on ma maksa?
sto czterdzieści chyba.
O Jezu, to nie wiem, czy to jest dobre.
Tu jest, tu nic, tu nic. No to czekaj, możemy inne wziąć. To lokalny szybszy będzie.
No poczekaj, no. Tamten będzie szybszy, tam, tamten. O, jadą! Nie zapiłem pasiksów. Chyba. Dawaj tego suwa, on jedzie sto osiemdziesiąt na godzinę, na godzinę.
Dobra, no, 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 git, git, git.
On nie jest zły. Lecimy! Dawaj, dawaj, dawaj.
To ja sobie schowam to.
Coś czuję, że i tak będzie perem po odcinku, bo na odcinku będziesz.
Tak? To pozdro, pozdro.
<laughs> Także tam się samochodzikiem nie przejmuj, że go nie schowasz.
Nie, luz, luz.
Widzisz, on sto osiemdziesiąt na godzinę jedzie, bydle. A tam jest Bogdan po lewo. Może Bogdana bombimy. Kojarzysz go z administracji, czy nie?
Bogdana?
Bo Bogdan.
Nie, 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 nie.
Patrz, tam jedzie. Yy. Takie auto ma. Co jest, kurwa, byczuś?
Czekaj, czekaj, to jest ode mnie chyba gość.
Ten, ten?
Ela mu się kurwa jeździć umiesz?
Nie, to nie jest.
Chodź, to wyjaśnimy solówką. Dawaj na pięści, kurwa. Taki jesteś kozak.
Nie, bo zaraz jebnę. Na jednego strzała schodzę teraz.
No to, no to kurwa idealnie, cio, no to na chuj się prujesz.
Zamknij pizdę, kurwa, bo matkę
Na chuj się prujesz. Pecie, na po co się prujesz? Po chuj się prujesz, kondonie. No i leżysz.
Ej!
Jeden liść. Liściem, kurwa, cię zabiłem.
Kurwa. Co jest? Tak, takie to są smaki?
Skuwamy, kurwa. Takie smaczki mamy.
Jezus!
Witamy na Eksumce.
Ej!
Lutujemy, kurwa. Byczku, pomóż mi, bo ja po... O, full, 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 full.
O, Marysię weźmiemy. Telefon weźmiemy. Naprawkę weźmiemy. Tecz. Ty! Nie stawiaj się mi, kurwa jebana.
Jak to?
Co jak to?
Tak się, tak się kurwa lecisz.
Na co lecę?
Ale spokojnie, spokojnie.
E, co ty robisz?
Ej, ej! Uwa uwaga, uwaga!
O ty kur...
Weźcie go, weźcie kurwa. Dobrze, dobrze.
Aaaa!
Jebać cwela.
Uciekaj, ja zaraz wstanę, ja zaraz wstanę.
Uciekam.
Aaaa!
Nie!
No jest serwa, moment widzowie. Czyli trzeba Goda odpalić. Okej, czyli już wiemy, że odpalamy Goda, dobra. Okej, czyli odpalamy Goda, dobra. Okej, to wszystko wiem.
Frajer jebany Marychę.
Dawać kurwy, soluwa! Z tą sikierą, dawaj z tą sikierą, frajerze jebany, leje, lejemy się. Wyciągaj sikierkę. No i co teraz, frajerze? No i leżysz, dawaj ten drugi. Dawaj drugi, dawaj. No i leżą ci. I liściami was zajemy, liściami. I zaraz sikierka będzie u mnie. Sikierkę bierzemy. Kurde jebaj. A, dejcie mi tą sikierkę. A mi się ona bardziej przyda niż tobie, frajerze. Magazynki też weźmiemy, radio też weźmiemy. To też weźmiemy frajerowi. Wstań no! I no wstań! O kurwa. To tym psem mnie zbanowała. Waves R P. Wielki, wielki powrót Wavesa. Załóż organizację, stwórz rodzinę, dużo dziewczyn. Kurwa, jaki opis. Ja pierdolę. Leję tu. Nie, aż się chce grać. Jak inni muszą przycelować z prawego, a ty odpalasz kurwa R-kę i buła, buła, buła.
Ja nie mam kajdanek, proszę pana.
O, to nie, to nie dogadamy się niestety.
No to się nie dogadamy.
Bo ja potrzebuję kajdanek na gwałt.
A, to życzymy jego.
Miłego.